Nie klikaj, bo pierdolni zaraz. Terrorysta, kurwa.
C4.
Dobra, bo zaraz, bo to...
Dobra, słuchaj, bo my mamy tutaj dylemat lewych i prawych drzwi, nie? Idę do lewych.
To ja biorę prawo.
Mam kwiatek.
Słyszałem oddech, słyszałem, to nie jest zabawne nawet.
Oddech. To mój oddech.
Słyszałem oddech.
Ponieważ nie będę kontynuował mojej sentencji, wiesz?
Kamera się rusza w moim kierunku.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja kurwa już ruszyłem bardzo naprzód i generalnie to się zgubiliśmy, wiesz?
Jesteśmy jak ten, to jest tak naprawdę level w FNAF, tylko o.
O kurwa!
E na U?
O, spotted! Crowbar.
Ale o chuj chodzi?
Czym mogę? Mogę zniszczyć... Idź po crowbar i rozpierdalamy kamery, stary. Jakby co, to możesz tym ventem pójść i to cię przeteleportuje, wiesz?
A, no to dzięki, że mi kurwa od razu powiedziałeś. Kurwa, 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 kurwa.
<laughs> O kurwa, jak się zamachujesz tym.
Dobra, czyli teraz odpala się paydayowa muzyka.
Zresetowałeś tę kamerę?
Jest reset kamera, dobra.
Widzę otwarte drzwi oraz not spotted on any camera. Czyli tam, gdzie masz kamery, nie możesz tamtędy iść, musisz je przechodzić, żeby cię nie zauważyły.
No to nie jest możliwe, kurwa.
To musi być jakoś możliwe.
Kamerę słyszę, nie wiem, czy to dobrze.
No na razie spotted nie jest, więc to dobrze.
Dobra, czyli jak tutaj to robimy?
Są jakieś drzwi podobno.
Już. Odwróć się.
O kurwa, dobra, idziemy.
Najszybszy level, kurwa, w historii. To był o.
Co to jest?
Hotel Marmur, Hotel Marmur, <laughs> Hotel Marmur to jest.
Może trzeba na oko po wieku zaczynać te... Może?
Ale to wiek to jest... Ajajaj, to będziemy tu... Będziemy tu długo siedzieć. Dobra, oceńmy. Więc tak, dobra, nie, ja już wiem, ja już wiem, ja już wiem, ja już wiem, pa. Czekaj, musimy reseta walnąć. Nie klikaj nic. Kliknąłeś coś. Tak, mała dziewczynka, Smash BTW.
Będę...
Fryderyk Chopin, Fryderyk Chopin.
Twój stary, nie Chopin.
Eisenhower.
Gdzie? A, wyrzuciłem pewnie. Ty, znikła mi butla!
Eisenhower, on. Ja pierdolę, jestem...
No kurwa, mówiłem, że na wiek.
Dobra, ale to...
Ja dałem pomysł, a ty zrobiłeś. Dobra. Zrobiliśmy to razem, słuchaj. If you feed them, they will reward you.
To są jakieś sukuby i teraz ta gra jest plus 18?
A, dobra, ej, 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 to mi się podoba.
Dobra, Game of the Year.
Ue, jebebe, jebebe, jebebe.
Ej no. Nie, bo tu się da scrouch jumpować na pewno. Ja.
Dobra, są tu jeszcze jedne drzwi, które są korytarzem. Ja się boję do takich korytarzy iść. To są motyle jakieś.
Motylki, kocham motylki.
Motyle się w moth jelly. Jak to? Ja to jem!
Pokaż gąbkę. On wpierdolił gąbkę, nawet jej nie widziałem.
Kurwa i... No bo, no zobaczysz na wideo.
A, bo my to razem nagrywamy.
No ja pierdolę, kurwa, która minuta filmu? Która minuta filmu?
Sklej pizdę, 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 chory pojeb, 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 chory pojeb.
33, 33, 30, 30, kurwa trzecia, 33 minuta filmu i ty dopiero <laughs> teraz zdaję sobie sprawę, że ja nagrywam, tak? Nie da się, nie da się, nie da się, kurwa, pomoc.
<laughs> Co się nie da, wszystko się da, kurwa, jak się chce.
Nie da się, nie, z tobą się nie da, kurwa.
O!
Debil jebany, debil, idiota.
Zamknij pizdę, zamknij pizdę.
Idiota, idiota jebany, debil, debil, kurwa, idiota. Frajer.
Dobra, ale to ty się wystraszyłeś mnie w pierwszym poziomie. Chyba masz nieskończoną staminę, kiedy on cię goni, wiesz?
O!
O, jest motyl, są motyle. Chyba je rozjebałem.
Moth jelly, mam.
O, kolejny swarm of bugs.
Czekaj, ja tam idę, ja chcę tam zobaczyć, jakie ty kurwa stoły masz.
Spróbujmy ich nakarmić tymi, kurwa, ten. Tymi jelami.
Nawet nie wiemy kogo, nawet nie wiemy co.
O, jo. Dałem im moth jelly.
Ha? What?
No, dałem im moth jelly i...
Komu?
No im!
A, dobra.
Dali mi klucz. Kolejny. Im dam.
Dobra, i klucz jest do tego, tych drzwi tutaj. A to są kolejne te.
Jakby, czy coś więcej nam da? Ja się boję.
O, tu! Trzy klucze, Dawid.
Kolejny klucz dali.
Trzy klucze. Dobra, kolejny klucz i czekaj, ja już otworzę i idź kolejny zdobądź.
O dobra, jest kolejny swarm of bug.
Ale klucz, ale ja już mam moth jelly.
No to idź otworzyć. A, dobra. No i chuj, to przynajmniej będziemy mieli kurwa na przyszłość.
Dawid, ja to zjadłem, Dawid. Przypadkiem ja. No głodny, no kurwa mi slika zajebałem, no. O jak idzie, o jak idzie.
Rozumiem, każdy głodny jest.
Kurwa, gigachad, gigachad Eszkiery Sigma.
Jakby co, to ja wyjmę sobie ten spray. Tak, w razie czego. O!
Czy to będą skinwalkery znowu? Czy to jest ten level?
235 pokój. On ma jakąś kłódkę, może da się to... Tu jest jakiś kod chyba na kłódce. Tu jest kod na kłódce pięcioliczbowy, cyfrowy w sensie.
Pięcioliczbowy.
Pięciocyfrowy, sklej pizdę. No tu są psy!
Znowu psy, znowu psy.
Ile one mają komórek mózgowych, jeśli w ogóle któreś?
5. 3.
Do szafy się można chować.
Do szafy się chowa. Ja. To też od razu Poszedłem spać. A nie, poszedłem się schować pod łóżko. Czy to jest jakaś różnica pomiędzy łóżkiem a szafą?
Pff, ty po prostu się teleportujesz koło tego łóżka. Sanity moje. Gdzie jest kurwa almond water?
W moim ekwipunku.
Ha. Spierdalaj.
Tu masz jakiś jeszcze se podnieś. Nie mogę ci go spingować nawet. Skill issue ma ta gra.
No widzisz, chujowa gra, nie?
No.
Ja kiedy funkcja ma seks scena?
Co? Funkcja ma seksa?
No.
P. Dostałem To jest... Zebrałem jakąś
Liczbę, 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 liczbę P, liczbę P, Dawid, liczba P, liczba P.
liczbę P dostałem, no.
Powiedziałeś cyfrę P, tak?
Powiedziałem cyfrę P. Mhm.
Ja to mam na nagraniu, tak?
No. Ja też mam to nagrane.
Cyfra P, tak?
O nie! Słyszałem hello, słyszałem hello, słyszałem hello, słyszałem hello, słyszałem hello.
Czekaj, wiem. Otwórz drzwi i złap na niego agro, a ja tu będę, pa.
Ale ja nawet nie wiem, gdzie on kurwa jest.
No po prawej, słuchawek kurwa nie masz?
No ale, no nie ma go tu. On jest w drzwiach? Jo. Co tu się nawet stało? Wiesz co? Ta gra wcale nie jest trudna. Jakby co, to ten Skinwalker poleciał do tamtych pokoi, nie?
A przeleciał, jak rush.
Tak po prostu. Ta, przeleciał jak rush. Michał, co się stało? Michał, Michał, masz zawał? Michał, Michał, masz zawał? Michał, Michał, pamiętaj, żeby spadek mi dać. Mogę powąchać twoje jądra?
Możesz mi nie świecić na kutasa przynajmniej? Ja pierdolę. Quit game. Quit, abandon match.
Czekaj.
Zerga, zing, zing, zaris. Oj, byłem przy schodach, byłem przy schodach.
Czekaj, 203.
221.
Pff. Ale kurwa, łągo, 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 łągo.
Zerga, zing, zing, zaris.
Mhm.
6, 7, 2. Pierdolone dorsy. O nie, nie lubię tego. SCP. Co to?
Mamy termometr.
Termometr.
O, fasmofobia.
No, wyobraź sobie, że...
No.
O.
Nie ma. W sensie tam są drzwi jakieś. I w tych drzwiach jest jakiś pokój, gdzie są cykady jakieś, co to kurwa jest, nawet nie wiem.
Cykady?
I don't know, bro. I don't know.
What the fuck is a kilometer? <gasps> Zajebista jest! O kurwa! Wiesz co, Michał, chujowy jest ten poziom, nie podoba mi się on.
Nie, ale tu nie ma, nie.
Ale to jest zajebiste. Do widzenia.
Jak gdzieś jestem dalej, Dawid.
Widzisz, następny występ jest już płatny, a tak to mogłeś mieć za free. Taką okazję przegapić. No.
Nie wiem, czy bym nawet za darmo chciał takie coś zobaczyć, ale dobra.
Nie wiem, czy rodzice Filipa się nie wkurwią, jeśli będę dalej tak darł pizdę i prawdopodobnie nie będą chcieli mnie...
Nie no, Zerger, Zigzag. Dawid, jest coś zielonego.
Co zielonego?
Dawid, jest, o, chodź.
<gasps> Nie!
Exit.
Czekaj, wiesz co, ja zrobię dramatyczne zakończenie przy tym.